To więcej chęci nie jest potrzebnych do gry, jest potrzebne nieco więcej dokładności i przede wszystkim trochę szczęścia w grze piłkarzom oraz Taleńczyka. Sobota, Sobota i gol! Ha, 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 ha! dwa dwa i to w ciągu minuty! Patrzę na sztab szkoleniowy Portugalczyków. Zbledli, choć to południowcy. Śląsk Benfica dwa do dwóch. No to jest człowiek sukcesu, Orest Lenczyk. Waldemar Sobota, sześćdziesiąta dziewiąta minuta. To wszystko zaczyna się na stadionie w Alei Śląskiej od nowa. Brawo, brawo piłkarze Śląska za to, że po tej drugiej bramce strzelonej przez Luisao nie załamali się, nie odpuścili tego meczu. Dwie kapitalne akcje, proszę zrobić, yy, proszę zobaczyć, jakie podanie do